Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Kogo nie widać? Ta, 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 ta. Ja nazywam się Michał Skiba i chciałbym Wam opowiedzieć o kolejnym zawodzie, którego nie widać na scenie, ale efekt jego pracy możecie obserwować w prawie każdym spektaklu. Mowa tutaj o choreografie. Choreograf jest to osoba, która jest odpowiedzialna za ułożenie układów tanecznych, które następnie aktorzy wykonują na scenie. Jest ona również odpowiedzialna za ruch sceniczny. Często choreograf jest bardzo wymagający, a jego uwagi są... no cóż. Spróbuj to zagrać, jakbyś był drzewem. Ale takim drzewem w czasie wichury. Teraz to połącz. A tak naprawdę ich praca jest niezwykle ważna i bez nich aktorom byłoby po prostu ciężko i na scenie nie moglibyśmy podziwiać tej magii, którą tak lubimy. To wszystko ode mnie i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.